Jeśli chodzi o samotność, to do tej pory bardzo często była kojarzona z grupami tak zwanego wykluczenia społecznego. Jedną z takich grup są osoby starsze, powyżej 80 roku życia. I oczywiście to nie jest jedyna grupa społeczna, są też inne. Kiedy kończymy na przykład studia, to relacje się rozluźniają, również w tak zwanym kryzysie wieku średniego. Co się jednak okazuje, że to poczucie samotności od lat wzmaga na sile u przeróżnych innych grup społecznych, niekoniecznie kojarzonych z tak zwanym wykluczeniem czy narażeniem na wykluczenie społeczne. Przyjrzyjmy się, jak to wygląda również w pracy, bo to nie jest oczywiste, a ta samotność nas dotyka w pracy. Na przykład, kiedy podejmujemy nową pracę, wchodzimy w nowe środowisko, z jednej strony poznajemy dużo osób, ale wszystko jest nowe, środowisko jest nowe, trzeba tutaj czasem wyjść poza strefę swojego komfortu, żeby te relacje nawiązać. Co ciekawe i nieoczywiste, samotność dotyka również osoby na najwyższym szczeblu zarządzania, co by przeczyło tej tezie o tylko najniższym szczeblu, o ubóstwie i tak dalej. Również eksperci, specjaliści też miewają takie momenty, no bo jeżeli jesteśmy w jakiejś swojej działce wyspecjalizowani, na której znamy się tylko my, no to to poczucie osamotnienia może się pojawiać i jest zupełnie naturalne.